Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Witamy słuchaczy Radia Maryja, witamy telewizów Trwam na cotygodniowej modlitwie Anioł Pański, której będzie przewodniczył Ojciec Święty Franciszek. Będzie tradycyjnie jej przewodniczył na placu Świętego Piotra z okien apartamentu papieskiego. Dzisiaj przeżywamy uroczystość Święto Chrztu Pańskiego i z tej okazji tradycją się to stało już w Watykanie. Każdorazowo Ojciec Święty udziela sakramentu chrztu dzieciom w Kaplicy Sykstyńskiej. Również w dniu dzisiejszym Ojciec Święty udzielił sakramentu Chrztu Świętego 33 dzieciom, dzieciom rodziców, którzy pracują, posługują w Stolicy Apostolskiej, w Państwie Watykańskim. Byliśmy świadkami tego ważnego wydarzenia, byliśmy świadkami tych pięknych, wspaniałych przeżyć związanych właśnie z otrzymaniem, z udzieleniem sakramentu Chrztu Świętego. Dzisiejsza modlitwa jest modlitwą, którą Ojciec Święty poprowadzi tuż przed jutrzejszym wylotem na pielgrzymkę na Sri Lankę i na Filipiny. Ponadto Ojciec Święty jeszcze jutro w godzinach dopołudniowych udzieli audiencji dla korpusu dyplomatycznego akredytowanego przy Stolicy Apostolskiej, a później o godzinie 19 wyruszy w kolejną już drugą azjatycką pielgrzymkę do właśnie krajów tak ważnych i dla Kościoła, i dla tamtego rejonu. Ojciec Święty udaje się na Sri Lankę i do Filipin. Na placu zgromadziły się dziesiątki tysięcy wiernych i oni wsłuchują się w słowo, które kieruje Ojciec Święty do nas.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Drodzy bracia i siostry, dzień dobry.
Oggi celebriamo la festa del Battesimo del Signore, che conclude il tempo di Natale.
Dzisiaj obchodzimy święto Chrztu Pańskiego, które kończy okres Bożego Narodzenia.
Il Vangelo descrive ciò che avvenne sulla riva del Giordano, nel momento in cui Giovanni Battista conferisce il battesimo a Gesù, il cielo si apre.
Ewangelia opisuje to, co wydarzyło się nad brzegiem Jordanu. W chwili, gdy Jan Chrzciciel udzielał chrztu Jezusowi, otwarły się niebiosa.
Subito, dice San Marco, uscendo dall'acqua vide squarciarsi i cieli.
Natychmiast, mówi święty Marek, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo.
Torna alla mente la drammatica supplica del profeta Isaia:
Powraca na pamięć dramatyczna prośba proroka Izajasza.
se tu squarciassi i cieli e scendessi.
Obyś rozdarł niebiosa i zstąpił.
Questa invocazione è stata esaudita nell'evento del battesimo di Gesù.
To wołanie, to błaganie znalazło swoje wypełnienie w wydarzeniu chrztu Jezusa.
E così, finito il tempo dei cieli chiusi, che stanno ad indicare la separazione tra Dio e l'uomo, conseguenza del peccato, il peccato ci allontana da Dio e interrompe il legame tra la terra e il cielo, determinando così la nostra miseria e il fallimento della nostra vita.
Zakończył się w ten sposób czas zamkniętych niebios, które symbolizują oddzielenie pomiędzy Bogiem i człowiekiem, będące konsekwencją grzechu. Grzech bowiem oddala nas od Boga i zrywa więź pomiędzy ziemią i niebem, określając w ten sposób stan naszej nędzy i szkody wyrządzonej naszemu życiu.
I cieli aperti indicano che Dio ha donato la sua grazia perché la terra dia il suo frutto.
Otwarte niebiosa wskazują, że Bóg udzielił swojej łaski. Tej łaski, która pozwala, aby ziemia wydała swój owoc.
Così la terra è diventata la dimora di Dio fra gli uomini e ciascuno di noi ha la possibilità di incontrare il Figlio di Dio, sperimentandone tutto l'amore e l'infinita misericordia.
Tak więc ziemia stała się miejscem zamieszkania Boga pomiędzy ludźmi i każdy z nas ma możliwość spotykania Syna Bożego, doświadczając z Jego strony miłości i nieskończonego miłosierdzia.
Lo possiamo incontrare realmente presente nei sacramenti, specialmente nell'Eucaristia.
Możemy Go spotkać realnie obecnego w sakramentach, a zwłaszcza w Eucharystii.
Lo possiamo riconoscere nel volto dei nostri fratelli, in particolare nei poveri, nei malati, nei carcerati, nei profughi.
Możemy Go rozpoznawać w twarzach naszych braci, zwłaszcza tych ubogich, tych chorych, uwięzionych, w uchodźcach.
Essi sono la carne viva del Cristo sofferente e immagine visibile di Dio invisibile.
Oni są żywym ciałem Chrystusa cierpiącego i widzialnym obrazem Boga niewidzialnego.
Con il battesimo di Gesù non solo si squarciano i cieli, ma Dio parla nuovamente facendo risuonare la sua voce.
Podczas chrztu Jezusa nie tylko rozdarły się niebiosa, ale na nowo przemówił Bóg,
Tu sei il mio figlio, l'amato, in te ho posto il mio compiacimento.
sprawiając, że zabrzmiał Jego głos. Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie.
La voce del Padre proclama il mistero che si nasconde nell'uomo battezzato dal precursore.
Głos Ojca ogłasza misterium, które ukrywa się w człowieku przyjmującym chrzest z rąk prekursora.
E poi la discesa dello Spirito Santo in forma di colomba.
I później zejście Ducha Świętego w formie gołębia.
Questo consente al Cristo, il consacrato del Signore, di inaugurare la sua missione,
Jezus wcielony Syn Boży jest także ostatecznym słowem, którym Bóg zechciał przemówić do świata.
che è la nostra salvezza. Lo Spirito Santo, il grande dimenticato nelle nostre preghiere.
Tylko słuchając tego słowa, podążając za nim i dając o nim świadectwo, możemy uczynić w pełni obfitującym nasze doświadczenie wiary, która zasiana w nas została w dniu naszego chrztu.
Noi spesso preghiamo Gesù, preghiamo il Padre, specialmente quando preghiamo il Padre nostro, ma non tanto frequentemente preghiamo lo Spirito Santo.
Ale zstąpienie Ducha Świętego w postaci gołębicy
È vero, no? È il dimenticato e abbiamo bisogno di chiedere il suo aiuto, la sua fortezza, la sua ispirazione.
pozwala Chrystusowi, Pomazańcowi Pańskiemu, rozpocząć Jego zbawczą dla nas misję. Duch Święty jest tym zapomnianym w naszych modlitwach. Powinniśmy dostrzec Jego potęgę, inspirację.
Lo Spirito Santo che ha animato interamente la vita e il mistero di Gesù è il medesimo Spirito che oggi guida l'assistenza cristiana, l'esistenza di un uomo, di una
Duch Święty, który ożywiał całe życie i posługę Jezusa, jest tym samym Duchem, który prowadzi życie chrześcijan dzisiaj.
Asystuje każdemu człowiekowi i każdej osobie, i mężczyźnie, i kobiecie. Poddać działaniu Ducha Świętego nasze życie jako chrześcijan i naszą misję, którą otrzymaliśmy na mocy chrztu, oznacza odnajdywać odwagę apostolską konieczną do pokonywania łatwych światowych przyzwyczajeń. Natomiast chrześcijanin i wspólnota głuchych na głos Ducha Świętego, który pobudza nas do niesienia Ewangelii na krańce świata i społeczeństwa, stają się także chrześcijaninem i wspólnotą niemych, którzy nie przemawiają i nie ewangelizują. Pamiętajcie, często módlcie się do Ducha Świętego, proście o Ducha Świętego, aby wam pomagał, aby was inspirował, aby wam pozwalał ciągle iść do przodu. Maryja, Matka Boża i Matka Kościoła, niech towarzyszy w drodze nam wszystkim, wszystkim ochrzczonym. Niech nam pomaga wzrastać w miłości ku Bogu i w radości służenia Ewangelii, aby w ten sposób nadać sens naszemu życiu. Módlmy się wspólnie modlitwą Anioł Pański. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Fiat mi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Et verbum caro factum est.
Et habitavit in nobis.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Gratiam Tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Ex lux perpetua luce eis.
Requiescant in pace.
Amen.
Sit nomen Domini benedictum.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki.
Domini.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Cari fratelli e sorelle, saluto tutti voi, romani e pellegrini.
Drodzy bracia i siostry, pozdrawiam was wszystkich, Rzymian i pielgrzymów.
Con piacere saluto il gruppo dei studenti degli Stati Uniti di America,
Z przyjemnością pozdrawiam grupę studentów ze Stanów Zjednoczonych Ameryki,
come pure l'Associazione Laici Amore Misericordioso.
a także Stowarzyszenie Świeckich Miłości Miłosiernej.
C'è tanto bisogno oggi di misericordia ed è importante che i fedeli laici la vivano, la portino nei diversi ambienti sociali.
Dzisiaj tak bardzo potrzeba miłosierdzia i ważną jest, aby wierni świeccy żyli miłosierdziem i wnosili je w różne środowiska społeczne.
Avanti, noi stiamo vivendo il tempo della misericordia.
Do przodu. Uwaga, my żyjemy w czasie czasem
Questo è il tempo della misericordia.
miłosierdzia. Do przodu, miejcie odwagę żyć tym miłosierdziem.
Domani sera partirò per un viaggio apostolico in Sri Lanka e nelle Filippine.
Jutro wieczorem udaję się w podróż apostolską do Sri Lanki i na Filipiny.
Grazie dell'augurio, del vostro augurio in quel cartello, grazie tante.
Dziękuję za wasze dobre życzenie. Ten napis Buon Viaggio oznaczał, że grupa wiernych życzy Ojcu Świętemu dobrej podróży, dobrej pielgrzymki. Widzimy na ekranach ten napis Buon Viaggio.
E vi chiedo per favore di accompagnarmi con la preghiera.
Proszę was, abyście mi towarzyszyli przez modlitwą.
E chiedo anche ai srilankesi e ai filippini che sono qui a Roma che preghino specialmente per me, per questo viaggio.
Dziękuję także wszystkim obywatelom Filipin i Sri Lanki, którzy są tutaj w Rzymie i modlą się za mnie i życzą mi dobrej podróży.
Auguro a tutti una buona domenica, anche sia un po' brutto il tempo, ma una buona domenica.
Wszystkim życzę dobrej niedzieli oraz radosnego wspominania własnego Chrztu Świętego.
E anche oggi
Dobrego czasu, pięknej,
è un giorno per ricordare con gioia il proprio battesimo.
pięknej niedzieli. To jest dzisiaj dzień, aby wspominać dzień radosny, mianowicie, aby wspomnieć własny chrzest.
Ricordatevi quello che vi ho chiesto, cercate la data del battesimo, così ognuno di noi potrà dire: io sono stato battezzato tal giorno.
Ja was zapraszałem, żebyście znaleźli datę swojego chrztu i żebyście tą datę w sposób szczególny czcili.
Che sia la gioia del battesimo oggi. Non dimenticatevi di pregare per me.
Nie zapominajcie modlić się za mnie.
Buon pranzo. Arrivederci.
Dobrego obiadu i do zobaczenia.
Błogosławieństwem Ojca Świętego i jego życzeniami zakończyło się dzisiejsze spotkanie modlitewne modlitwy Anioł Pański. Ojciec Święty bardzo zapraszał, kilkakrotnie zapraszał do tego, aby się modlić za niego w czasie nadchodzącej pielgrzymki. Ojciec Święty udaje się na Filipiny i do Sri Lanki. Najpierw do Sri Lanki. W poniedziałek o godzinie 19 wylatuje z lotniska Fiumicino i udaje się do Colombo, do stolicy Sri Lanki. Wszystkie te wydarzenia związane z pobytem Ojca Świętego będzie transmitowała telewizja Trwam i Radio Maryja. I na pierwszą transmisję już zapraszamy Państwa we wtorek na godzinę 19, czyli w momencie przylotu Ojca Świętego do Sri Lanki, do Colombo. Dzisiaj Ojciec Święty mówił w swoim rozważaniu o roli też Syna Bożego Jezusa Chrystusa i podkreślił, że doświadczamy z Jego strony miłości nieskończonego miłosierdzia. Możemy Go spotkać realnie obecnego w sakramentach, a zwłaszcza w Eucharystii. Możemy Go rozpoznać w twarzach naszych braci, zwłaszcza ubogich, chorych, uwięzionych, w uchodźcach. Oni są żywym ciałem Chrystusa cierpiącego i widzialnym obrazem Boga niewidzialnego. Żegnam się z Państwem, żegna się z Państwem ojciec Marian Sojka. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.